Witajcie, dzisiaj zajmiemy się planowaniem płaszczyzny karteru. Jest to karter od Jawki, od Jawki pięćdziesiątki. Udało mi się zdobyć bardzo ładne kartery. Nigdzie nie połamane, ale niestety tutaj ktoś niefachowo próbował zdjąć tutaj tą zębatkę. Pamiętajcie, żeby nie, nie robić tutaj tak jak, jak poprzednik tutaj. Starajcie się do tego używać jakiegoś ściągacza, bo większość pewnie wielu z Was robi to w ten sposób, że bierze tutaj coś i podważa, próbuje podważać tą zębatkę, tą zębatkę i puka młotkiem na przykład w, w wał. No ale widzicie, są tego takie skutki, że tutaj jest to pozbijane i tutaj za nie da się tego tak odpowiednio już uszczelnić, jak, jak to powinno być, i zawsze wam tam coś tu poleci. Dlatego postanowiłem sobie tutaj splanować tą płaszczyznę. I zaraz zobaczymy, jak nam to pójdzie.
Niestety mam tutaj trochę za długą śrubę, tego nie zauważyłem i mi to haczy. Będę musiał to tą śrubę zaraz yy, poprawić. Zaraz do Was wracam, bo to chwilę potrwa. Lecimy dalej. Trochę wam podniosę tu, żeby było widać.
Niestety nie mam tutaj automatycznego posuwu i trzeba się trochę namachać tym, ale bez problemu można, można wykonać takie operacje. Później Wam pokażę tą maszynę, ja ją sam konstruowałem. Właśnie tą, co tutaj sobie właśnie planujemy. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. O, ale jest... Trzeba zrobić jeszcze jedno przejście. Dobra. Tu wyciągnę kamerę. Widzicie, tutaj jeszcze w tych miejscach jeszcze tutaj nie, nie chwyciło. Jest tak bardzo mocno powgniatane. Tak jak tutaj, takie na tej krawędzi coś to by mogło sobie zostać, ale jak jest przejście przez całe, tak jak tutaj, to niestety trzeba to poprawiać. Także będziemy musieli sobie zrobić jeszcze jedno przejście. Ja sobie to ustawię i będziemy nagrywać dalej. Witajcie, opuściłem troszeczkę e, nóż o dziesięć setnych. Mam nadzieję, że teraz jak zbiorę, to będzie wszystko dobrze. Także zaczynamy.
Myślę, że może już tak zostać, bo pamiętajcie, że jak za dużo zbierzemy, to później może nam coś obcierać, czy koszyczek sprzęgłowy o pokrywę. Nie jest to dużo zebrane. W sumie jest chyba za pierwszym razem było dziesięć setnych i teraz jest dwadzieścia setnych. To nie jest wiele, ale jeżeli jest wszystko na styk, także może być później problem, bo koszyczek może obcierać. Ja sobie jeszcze założę, przyłożę koszyczek i zobaczę pokrywę, jak to wygląda. Być może jeszcze, jeszcze raz sobie przejadę. Tutaj w tym miejscach naprawdę jest, już się zabieliło praktycznie w koło, nie powinno nic ciec. Tutaj jest jeszcze jedno takie miejsce bardzo, yy, bardzo brzydkie, ale już, już, już jest bardzo dobrze. Teraz przynajmniej będzie pewność, że nic nam nie poleci, bo zauważcie, że zebrałem dwadzieścia setnych i jeszcze tutaj są takie załamania, ledwo co się pokryło, także gdy założymy uszczelkę, no fakt, teraz każdy ładuje silikon i twierdzi, że wszystko jest e, pięknie uszczelnione, ale to nie jest tak do końca, bo, bo i tak gdzieś to potrafi sobie gdzieś tam ciec na tych uszczelkach. Zresztą teraz te uszczelki, co produkują, to i tak i tak są do niczego, bo one są papierowe i olej i tak przesiąkuje przez nie. Także jest, jest i tak jest kicha, i tak jest, ale no, na pewno to poprawi szczelność, bo gdybyśmy tego nie splanowali, byłoby, byłaby, by na pewno gdzieś coś tam leciało.
Jeśli chodzi tutaj o planowanie tej płaszczyzny od tej strony, pamiętajcie, że też trzeba wszystko sobie pomierzyć i później trzeba wszystko dystansować, i skrzynię, i wał korbowy. Najpierw należy zmierzyć, czy to w ogóle się da, da wykonać, bo możecie splanować kartery, a okaże się, że nie, nie skręcicie ich do, ze sobą, bo zostanie tutaj przerwa, szczelina, bo będzie blokowało gdzieś tutaj na łożyskach albo, albo na skrzyni. Także, także najlepiej sobie to najpierw zmierzyć. Tutaj ta strona nie jest jeszcze najgorsza, a w jawce tutaj też, gdybyśmy splanowali, by trzeba rozwiercać tutaj ten otwór, co przychodzi automat od zmiany biegów, także, także jest, jest trochę zabawy, ale da się to wykonać, trzeba wszystko po prostu na maszynie ustawić. Z tą stroną jest troszeczkę gorzej, no jest tutaj płaszczyzna, ale trzeba by jakąś stosować podkładkę, żeby, żeby tutaj to albo wy, wysunąć to poza stół gdzieś i oprzeć to tutaj na tej płaszczyźnie. To było wszystko robione na maszynach, także powinno być prosto, chociaż powiem Wam, że tutaj jeżeli jak ten karter ustawiałem, co go teraz planowałem, mierzyłem go, ta strona, a ta była o dziesięć setnych było różnicy w grubości. Tutaj jak mierzyłem od, powiedzmy od stołu, bym zmierzył do tej krawędzi i z tej strony było gdzieś ponad dziesięć, chyba nawet około piętnastu setnych było różnicy. Także nie jest to też tak idealnie zrobione w tych fabrykach. No ale teraz powinno być dobrze. Jeżeli tą płaszczyznę przeszlifowałem, jakbym odwrócił na drugą stronę, to tamta strona też powinna być idealnie zrobiona. Ale nie ma potrzeby tutaj robić, to była właśnie najgorsza. I jeszcze się pobawię, jeszcze raz sobie przejdę, już nie będę nagrywał, bo to, to już jest nudne. Ciągle to samo. Także no to by było na tyle. Najwyżej Wam zrobię zdjęcie, czy, czy jak to wyszło. Najwyżej na koniec. Zrobiłem jednak to trzecie przejście, ale zrobiłem tylko pięć setnych milimetra. I powiem Wam, że akurat zebrało to, co tutaj, co z tej strony mieliśmy. Zostało bardzo niewiele. Stwierdziłem, że już więcej nie ma sensu. Ta moja kamera to Wam tak tego nie, nie pokażę dokładnie, ale jest, jest idealnie prosto splanowane. Tutaj to, co się wydaje takie ciemne, to jest takie świecące, jakby przepolerowane. Gdzieś tam nóż taki zostawił ślad. A tutaj całkowicie, całkowicie jest idealnie prosto. Co tylko mały taki Stwierdziłem, że nie ma sensu już tutaj tego dalej zbierać, bo faktycznie może później coś przycierać. Sprawdzałem, zmierzyłem, ale nie, nie powinno, nie powinno nic się dziać, także jest dobrze. Tej strony nie ruszam, bo jest, jest bardzo ładna. Ogólnie te kartery to były chyba nowe. Ktoś, ktoś chyba z nowych składał sobie silnik, bo nawet była, była cena gdzieś tam przyklejona w środku. Olej nie zdążył jej zmyć. Jest, jest w bardzo dobrych stanie, dlatego chciałem je, je wykorzystać. I resztę może będę wam nagrywał filmik, jak to składam wszystko. Na razie to by było tyle.